Witam wszystkich po dłuższej przerwie w zasadzie. W końcu na łowieniu. I jesteśmy na fajnym łowisku, którego jeszcze u mnie na filmie nie było. Jest to Gniewino. Łowisko Gniewino, typowo sportowe łowisko, na którym będę w tym roku na zawodach, więc w zasadzie dzisiejszy dzień mogę potraktować troszkę jako przygotowanie do zawodów. <clears throat> I zanim się rozłożymy, to w zasadzie pokażę Wam, na co będę łowić. Pelet dwójka Solbitesa, bardzo dobry. Solbites Sweet Mix czarny. A trzecia taka panierka delikatna do podajników. To będzie zanęta truskawkowa, którą będę przesiewał oczywiście. Yy, ostatnio dała mi dobre efekty na zezuj. Robię dosłownie troszeczkę tej zanęty, yy, bo więcej nie potrzebuję i więcej nie mam. No, trochę beka, bo zamawiałem sito i mam za małe wiadro. Ale to w niczym nie przeszkadza tak naprawdę. Trzeba uważać, gdzie przecierać. Jednak sito to jest ogromny must have na rybach. Nawet nie wiecie, ile daje to, jeżeli paniera z zanęty, no nawet sama zanęta jest po prostu, nie wiem, jak to powiedzieć, bardzo drobna konsystencja, pulchna, taka, wiecie, zaraz wam pokażę. To przesieję do końca i tyle. O, spójrzcie teraz, co mamy. O, widzicie? I to się idealnie klei i rozbija. O to właśnie chodziło. Mamy zarąbistą konsystencję pod metodę. O to właśnie chodzi. W sumie przesiejemy trochę tego miksa, bo się zrobiły takie grudki nieprzyjemne. Także go też tu wsypiemy i przesiejemy, myślę. Nie będzie to żaden problem. I na niczym to nie straci, jedynie może pomóc. Według mnie przynajmniej. Dobra.
Jest to trochę brudna robota, ale oddaję. Oddaję podwójnie. O to chodziło. Wszystkie te grudki teraz zostały na górze. Się ładnie przesieje to. O to, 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 to. O. No i fajnie, że po tym miksie ręce są czyste. To jest też spoko zaleta, nie? O, i mamy właśnie znowu coś takiego. Super konsystencja. No nic, dobra. Powiem wam tak. Ja się rozkładam. Mam dzisiaj dwunastkę i mam dzisiaj jedenastkę. To są Guru A-Class Feeder, <clears throat> A-Class Method Feeder, przepraszam. I tak, jedenastka pójdzie na pewno tutaj blisko brzegu. Będę blisko brzegu próbował łowić. Podsypałem trochę tam peletem ósemką. A dwunastka myślę, że na wprost mnie poleci. Gdzieś tam czterdziesty, pięćdziesiąty metr. Coś takiego myślę. Może się uda to zdziałać jakoś. Dobra. Łowimy, nie? Zacznijmy w sumie od jedenastki. I to jest właśnie yy, przynęta od X dwa Fish, która fajnie mi dawała ryby. To jest jakiś mięsny, pikantny zapach. Dobra, ogólnie. Yy, pierwszy podajniczek myślę, że sobie damy samą zanętę. Yy, spróbujemy na początek truskawkę. Jest ona całkiem wyraziście czerwona. Więc zobaczymy, jak będą reagować na to ryby. Także jednastka sobie leci tutaj bliziutko. O! Nie będę klipował nawet, bo to jest bardzo blisko. Jest git. No a dwunastka, tak jak mówiłem, około czterdziesty piąty metr to będzie. Tutaj mamy tego washouta owocowego, ale ja go wymienię w ogóle, bo już jest taki bidny. I sobie zacznę na tej wędce od Waftersa. To jest y, chyba fermentowana kukurydza? Nie wiem.
I teraz, jeśli chodzi o tą wędkę, to tam damy trochę tego słodkiego miksa i peletu. O, coś takiego i sobie tam dobijamy szczyptą tego miksa. Zobaczymy, jak to będzie wszystko dzisiaj działać na tym, powiedzmy, średnim dystansie, pięćdziesiątym metrze. Ok, mamy coś takiego. Także rzucamy przed siebie. Kołowrotek skręcamy w miarę mocno. No i będę celował tak na ten biały domek, tak właściwie. Słuchajcie, korzystając z tego, że jest <clears throat> dalej bez ani jednego wskazania, spróbujemy sobie patentu Przemka Solskiego. O co chodzi? Bierzemy sobie garść lub nawet dwie garści peletu rozrobionego. O, musimy z tego rozbić z tych grudek, tak żeby zostały tylko pojedyncze ziarna. O, tyle nawet starczy. I co robimy? Mamy zalewajkę Solbites, to jest Hybrid Green. Ono jest bardzo mocno barwiące. I nalewamy sobie jeden koreczek i wlewamy tutaj. Odstawiamy sobie. I teraz nie mieszamy tego rękoma, ponieważ to bardzo silnie barwi i całkiem ostro cuchnie, więc sobie trzęsiemy. I w wyniku tego robi się nam taki fajny miks. O, połowicznie zielony, że tak to ujmę. O. I mamy coś takiego. Jest ryba w końcu. Hu, hu, hu. I to w pierwszym rzucie na drugą linię. O kurczę. Dobrze, że zdążyłem klipsa zdjąć. Ależ było walnięcie. Aż mi ramię przesunął. Ale mamy w końcu wyczekaną rybę, słuchajcie. I to był rzut na... E, z tego co pamiętam, to był właśnie pelet Solbite z zalewajką zieloną.
O, śliski jesteś. O. Spójrzcie, jaka piękna ryba. Piękny, zdrowy, pełnołuski karp. No, leć do wody. Poszedł. A więc mamy pierwszą wyczekaną rybę. Huh. Super. O kuźwa. Mamy kolejną rybę. Kolejna ryba. I to jest z tego większego dystansu. Z dwunastki. Na szczęście do klipsa nie dojechała. Od razu jak rzuciłem jedenastkę, tylko napiąłem zestaw i tu już od razu branie było. Także widzę, że się troszkę wkręciły te ryby. Troszkę więcej słoneczka wyszło. Myślę, że kolejny karp to będzie. Ale również fajny odjazd zrobił. Ramię wyprostował delikatnie. Chodź, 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 chodź. Okej, mamy go. Super. Mamy kolejnego karpia. Okej. Bierzemy go do siebie. O, bardzo ruchliwy. Także tylko tak wam go pokażę. Okej. Dobra, leci do wody. Z powrotem. Nie będziemy go męczyć za bardzo. O, poszedł. I to jeszcze na kamerze. Panowie i panie. Delikatny tym razem. O, ale pokazuje pazura swojego. Także fajnie udało się podnęcić trochę miejscówkę. Powiedziałbym, że dywanowo, bo podajnik mi skakał ciągle to dwa metry w prawo, dwa metry w lewo. Więc mamy taki placyk podnęcony sobie na tej linii. I przynosi to jakieś efekty w końcu. Robi się troszkę cieplej, słoneczko wychodzi coraz wyżej. Mamy teraz godzinę dziewiątą siedemnaście.
Ale to nie zmienia faktu, że i tak mam trochę sztywne ręce od zimna. No faktycznie mogłem się tam ustawić na tamtym brzegu. Nie wiałoby mi prosto, yy, prosto w twarz. No i miałbym ciągle słoneczko, nie? Ze sobą, ale dobra. Mamy teraz karpia kolejnego. Tym razem nie pełną łuski. O, spójrzcie bardzo. O, troszkę się tu owinęła żyłka. Musimy popuścić. Kabłąk. O właśnie. I teraz możemy go spokojnie wyhaczyć. O ile on nie będzie robił nam problemów żadnych. O, taki ładny właśnie, sportowy, fajny karpik. Zdrowy, silny. Także ląduje z powrotem do wody. Jest to łowisko no kill, przypominam. Ale to i tak nie zmienia faktu, że ja ryb nie zabieram. Jest potężne branie spod brzegu. Jeszcze tego nie przerzucałem. I mamy coś naprawdę fajnego. Oj, mamy coś fajnego naprawdę. Miałem właśnie przerzucać za minutę około. I zameldowała się jakaś rybka. O, nawet pazura pokazuje. Zobaczymy, co za gagatek się połakomił na ekstru. Właśnie to pikantną kiełbasę najpewniej. No, zaraz zobaczymy. Dam mu trochę więcej luzu, żeby się jednak wymęczył bardziej. Okej, to nie będzie jednak takie szybkie, jak myślałem. Troszkę na niego poczekamy. O, pająk! No! Fu. O, o, o. Chodź, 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 chodź. Chodź, już cię. Szybko odhaczę i wypuszczę, chodź.
O to, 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 to. Właśnie o to chodziło. Dobra. Mamy go. Więc idziemy sobie z nim na kosz. Taki dwa trzy kilo może. Fajny, przyjemny. Fajny, zdrowy karp. Dobra. Nie będziemy go męczyć. Wypuścimy go. Poszedł. Na lewej wędce takie jakieś niemrawe branie. Wygląda na leszcza w sumie. No to trzeba zacinać już. Coś mamy. Jakąś tam rybkę mamy. Stawiam na leszcza. Tak po braniu to wyglądało właśnie leszczowo trochę. Ale będę bardzo zadowolony, jeżeli to będzie leszcz. A na to się zanosi tak po walce, czuję. Po holu. Także dzisiaj pierwszy leszcz będzie. Jeszcze tu chyba leszcza nie miałem, chociaż nie jestem pewien, czy na zawodach w zeszłym roku nie miałem. A to nie jest leszcz. O kuźwa. Amur. Ej, kuźwa, pierwszego amura w życiu złowiłem. Mamy amura. Patrzcie, jaka torpeda. Mamy amura. O, panie i panowie. Tu nie ma żartów, mamy amura. Mamy, kuźwa, wodną torpedę. Mamy amura. Ale się ten, cieszę jak gwizdek, nie? Naprawdę. Ja cię kręcę. Powiedz a. <laughs> Fajny, naprawdę. Dobra. Torpedę do wody. Ją trzeba do wody. Ale fajnie. Pierwszy amur. No. Oj, coś większego chyba. Ładnie walnęło. I to spod brzegu. Ale piękne branie w ogóle było, bardzo ładne. Dobra, w drugą stronę. Do góry. Pokaż się.
Chyba że się wstydzisz. Ale bardzo ładny jest, naprawdę. No. Chodź tu. O. No, naprawdę ładny karp. Nie wielkościowo, ale po prostu ładnie wygląda. Słuchajcie, to już będzie raczej koniec łowienia. Pogoda jest ciągle nieprzyjemna, a mój obszar wody najwyraźniej ucichnął. Naprawdę nie ma żadnych wskazań, nawet obcierki. Także myślę też, że dostatecznie dzisiaj się nałowiłem. Przyjechałem tak z nudów po prostu coś poćwiczyć, wybadać wodę. Eee, jestem tu od szóstej, jest wpół do drugiej. Także ja się zwijam stąd już i dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pozdro.